Słuchajcie, jest szybka akcja, także posłuchajcie dokładnie, żebyście potem nie marudzili, że kogoś ominęło info i tak dalej. Otóż dzisiaj do 12 w nocy, do północy, dzisiaj, czyli 1 kwietnia 2025, macie jedyną okazję, aby na moim sklepie Tone Charm Audio bigcartel.com skorzystać z kodu POZDRO, który umożliwi Wam zapłacenie 10% więcej za dowolne zamówienie, więc możecie zamówić cokolwiek i zapłacić 10% więcej po wpisaniu właśnie kodu POZDRO. Tam jest taka rubryczka w Order Summary, Have a discount code, klikacie to i wbija Wam się kod, żeby móc zapłacić 10% więcej. Także kto dostanie info, kto zdąży, cieszcie się, kto nie zdążył, no przykro mi, może następnym razem. Pozdrawiam.